Szczęść Boże, pochwalony Jezus Chrystus, Duchu Święty, zapraszamy Cię, ogarnij nas całych, wypełnij nasze serca. Dzisiaj mamy Ewangelię, która jest niezwykle dobrą nowiną. Potrzebujemy ją mocno zapamiętać. Pan Jezus mówi tak. Tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę, ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby czynić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym ze wszystkiego, co mi dał, niczego nie stracił, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. My się tak modlimy o zbawienie, o nasze zbawienie, o zbawienie dzieci, wnuków, męża, żony, braci, sióstr. I modlimy się bardzo często z lękiem. Czy Bóg sobie poradzi? Czy Bóg sobie poradzi, żeby ich zbawić? Czy da radę? I dzisiejsza Ewangelia mówi, Bóg jest nieskończenie dobry. On da radę. Zaufaj. To zaufanie, o którym mówimy, Jezu, ufam Tobie, to jest zaufanie w to, że On da radę, że Bóg da radę, On sobie z tym poradzi. Z naszymi słabościami, grzechami, z tym wszystkim, co jest upadkiem, to są realne rzeczy i przeszkody, ale Bóg sobie poradzi, ponieważ wolą Ojca jest, aby Jezus ze wszystkiego, co mu dał Ojciec, a dał mu każdego człowieka i wszystko, co jest na ziemi, niczego nie stracił, ale wskrzesił w dniu ostatecznym. To jest wola Boża. Pomimo naszych różnych słabości i grzechów, Bóg jest dobry i nie przestanie być dobry. Życie za nas oddał. I dzisiaj mamy się do Jezusa, który jest dobry, przytulić, uwierzyć Mu na nowo, powiedzieć: Jezu, ufam Tobie, bo Ty jesteś dobry i chcesz mojego zbawienia, zbawienia mojej rodziny, każdego człowieka. Chcę to przyjąć, ufać temu, tym żyć. I na tę dobrą nowinę błogosławię każdemu z Was. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejmy gorące serca, pragnijmy tego. Zachęcam, żeby być patronem Mocnych w Duchu, żeby wspierać działalność Mocnych w Duchu, którą prowadzimy, i ewangelizacyjną, i z dziećmi, i taką, która jest charytatywna. To wszystko dzięki Wam się dzieje. Tutaj możecie kliknąć na Patronite Mocnych w Duchu. Dziękuję za wszelkie też wpłaty, które robicie na konta Mocnych w Duchu. To wszystko się rozwija dzięki Wam. A tutaj litania loretańska. Maj. Modlimy się z Matką Świętą. Zapraszam gorąco. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.